Na dzisiejszych zajęciach młodzież w, na zajęciach warsztatowych z, w zawodzie technik logistyk mogła dzisiaj e, wcielić się troszeczkę w taką e, pracę magazyniera logistyka. E, młodzież formowała ładunki, oznaczała je, wypełniała dokumenty. E, to było w pierwszym etapie.
Natomiast w drugim etapie transport, zajmowała się transportem materiałów niebezpiecznych z wykorzystaniem wózka widłowego. Oczywiście musieli się młodzi adepci, być może przyszli adepci sztuki logistycznej, zmierzyć z rozczytaniem, jakie towary niebezpieczne przyjdzie im transportować, z rozpoznaniem A D R-ów, no a następnie, tak jak powiedziałam, sformułowali palety i przewieźli je z jednego punktu, z jednego magazynu do drugiego, właśnie z wykorzystaniem odpowiednich narzędzi.